Wyobraź sobie item, który podczas walki na BOXPVP czyści ci wszystkie efekty i dodatkowo blokuje możliwość jedzenia na aż 5 sekund, w przeciągu których zjadłbyś co najmniej 3 koksy. Tak się składa, że na n1mc.pl z okazji eventu szkolnego został dodany taki item, a jest nim linijka WF-isty, która po uderzeniu usuwa wszystkie efekty i blokuje możliwość jedzenia na właśnie aż 5 sekund, a w tym odcinku sobie ją przetestujemy. Doskonale też już wiecie, że eventy to najlepszy czas na rozpoczęcie gry, więc żeby jeszcze bardziej was zachęcić, to mam dla was kod SZKOŁA, który da wam VIPka na aż cały tydzień. Także liczę, że dzisiaj nasz serwer będzie się jarał od ilości graczy, a niewiele czasu wam zostało, bo właśnie dzisiaj event się kończy. I żeby wam wszystko dobrze tutaj przedstawić i przetestować linijkę, to ja sobie przygotowałem już taki jakiś tutaj secik, przygotowałem sobie również skrzyneczki do openingu i od tego sobie zaczniemy. Mamy 32 skrzynki, mamy też voucher na rangę Kujon, o której zaraz wam powiem, ale najpierw na szybko opierdzielimy sobie opening. Fajnie by było zdobyć jakiś miecz, fajnie by było zdobyć jakąś elytrę do uciekania, a może ogłuszenie plus obumarcie byśmy przetestowali, jak te dwa enchanty działają na mieczu. Zobaczymy. W każdym razie przejdźmy do tego, co w evencie szkolnym można zyskać. Akcja jest po prostu taka, że musicie dropić ołówki. Ołówki oczywiście to nic innego, no ołówki jak ołówki. Wyglądają jak ołówek i drobicie je zabijając graczy, kopiąc, czy zabijając nauczycieli, takie mopki na strefie eventowej. I te ołówki możecie wymieniać oczywiście na itemy na już dobrze wam znanym czarnym rynku. Także ja zabieram się za opening i zaraz przejdziemy się na nową strefę eventową i jeszcze wam opowiem o randze. Także zobaczymy, jak to wszystko leci. Okej, potwieramy sobie z animacją, żeby troszkę dreszczyku emocji było i fajnie było, jakbyśmy dostali miecz, ale dostajemy... Ja pierdzielę. Łopata N1? Nie wiem, ten drop jest jakiś OP, nie? <laughs> Nie, tu trzeba chyba jakiś kurek przykręcić, bo jak tu wszystkim tak dropi, to przecież wszyscy mają wszystkie itemy. What? No dobra, ale lecimy dalej. Kolejna animacja i teraz szybko zatrzymamy. Aha, aha. No lepiej się nie dało dropnąć. Ja nie chcę nic mówić, ale Kill of N1 i łopata N1 to dwa najbardziej OP itemy do kopania i do zarabiania na tym serwerze. Tu nie ma o czym w ogóle gadać. Dwa razy więcej expa dostajecie, kopiąc na tym itemie, i dodatkowo macie szansę na drop kluczy i dusz. No przecież to jest porąbane. I dwie skrzynki otworzyłem i <laughs> dwa te itemy mi dropnęły. Dobra, lecimy dalej, nie? Dobra, mamy coś normalnego, mamy klatę, możemy ją ubrać. Teraz zostawimy całą animację. Widzę, że jak zostawiamy, to lecą porąbane itemy. A co tym razem? Głowa. Okej, okej, hełmik przyjmiemy. Może skompletujemy całego secika nawet, byłoby całkiem przyjemnie. Lecimy dalej. Przydałby się miecz. Uj, tam był miecz N1. Zdecydowanie przydałby się miecz. Ale ogłuszenie? Tak jest! Mamy ogłuszenie.
Więc kurczaczki, zostawiajcie lajki, bo może zrobimy odcinek z przetestowania tych dwóch nowych enchantów i zobaczymy, jakie to spustoszenie <laughs> się je na eventowej. Czyli chodzi mi, że miecz N1 39 albo 40 z ogłuszeniem i z obumarciem. Właśnie, obumarcie, bo ja wam chyba nie powiedziałem, co tutaj możemy dropnąć. W skrzyni szkolnej oprócz linijki WF-isty, która jest najlepszą eventówką według mnie podczas tego eventu, dodatkowo dodaliśmy nowy eventowy enchant, czyli obumarcie, gdzie mamy 5% szans na nałożenie efektu Withering na 15 sekund, co mi się wydaje, że w parze z ogłuszeniem może siać spustoszenie, co już wspominałem. I dodatkowo łuk łobuza, tylko <laughs> przepraszam was, ale wykrzeczyła nam się teksturka, ale to na pewno wróci do normy. I łuk łobuza po prostu nadaje efekt osobie trafionej, czyli jak nasz ziomek jest w domku, to możecie w niego strzelić, on dostanie tą strzałą, go wytepa, zadziała trochę jak Horus i dzięki czemu możecie go uratować z domku. I dodatkowo ma speeda dwójkę na 15 sekund, więc może palić wrotę. Także dobra, my przelećmy opening dalej i co? Kurde, szkoda, że się wykrzeczyła ta teksturka, ale mamy łuk łobuza, co jest? Ej, dobra, jest mocno, jest mocno. No i tak przebiegał opening. Później poleciała łaska losu, łopata 39, dwie klaty, miecz, który swoją drogą się przyda i kolejna bomba. Okej, dobra, to teraz naprawdę musicie oglądać do końca i zostawić lajka, bo no coś czuję, że miecz N1 z dwoma enchantami będzie testowany w następnym odcinku, nie? Później oczywiście zmiana taktyki na insta opening i poleciała kolejna eventówka, czyli linijka. Kolejny kill of N1, no i kilka dodatkowych części 39. Kolejny kill of N1 i kolejna łopata N1. Ja pierdzielę, co się dzieje? Co to za drop jest w ogóle? Czy wy to widzicie? Więcej mi dropnęło rzeczy N1 niż zwykłych. What? Jest ewidentnie coś nie tak, nie? To trzeba kurek przykręcić jak nic. A finalnie skończyłem z takimi itemkami. I jak na moje, to naprawdę solidny dropik, który właśnie zaczniemy testować. Także zaopatrzyłem się w przydatne, które wcześniej sobie przyszykowałem, czyli koksy, weby, deski, totemiki, usuwacze pajęczyn, które w swoim EQ na dobrą sprawę powinien mieć każdy, nawet początkujący ziomeczek, także notuj. A z racji tego, że dropnąłem ogłuszenie, to stwierdziłem, że szkoda go nie wykorzystać. Dlatego na faście dobiłem na bezpiecznej 10. poziom i u kowala nałożyłem enchancik na miecz. Jest jedna rzecz, którą ja bym chciał sobie przekminić, to jest wziąć Elkę i kupić sobie fajerwerki, ok, bo to by mi się przydało i o tym zapomniałem wcześniej. Jak wiedziałem, że o czymś zapomniałem. No dobra, i tak to wygląda aktualnie. Tutaj jakieś perłowe monetki, tu coś tego typu, tu fajerwereczki, totemik, łapkę oczywiście jeden, No i co? I polatamy sobie zobaczyć, jak to jest. O, i przy okazji wykonałem pierwsze zadanie, bo oczywiście macie u nas osiągnięcia i to jest tutaj przebyte kratki na elytrze. Pyk, odebrałem sobie, wykonałem to zadanie, mogę odebrać duszę i zadań tych macie naprawdę, naprawdę sporo, dzięki czemu w łatwy sposób idzie zarobić, nie? Gdybyście w ogóle chcieli taki poradnik, jak u nas grać od początku do końca, w sensie jak u nas krok po kroku po tych wszystkich aktualizacjach grać, no to napiszcie w komentarzu, wtedy się po prostu taki poradnik zrobi. Więc ja po prostu idę na tą strefę. O ty byczku. Dobra, wsadzimy mu. Okej, i on nie może już jeść. I on teraz nie może jeść. On nie może jeść. On nie może jeść! On nie może jeść! Jezus Maria, widzieliście to? On nie mógł jeść i spadł na 4 hity. On nie ogarnął. Nie ogarnął, że nie może wpierdzielać i dostał takie bomby. No way. Dobra, ty idziemy. Linijka to jest naprawdę najbardziej OP item, jaki w ogóle był na tym serwerze. Sobie tu koksika zjem. Okej, jak widzicie, to są nauczyciele i z nauczycieli również dropią itemki, ołówki, i tak jak mi właśnie tutaj dropnęły dwa, więc mega, mega spoko. Zwiedzimy sobie szkołę, zobaczymy, czy ktoś tutaj jest. Ktoś właśnie idzie tutaj do mnie, nie wiem, kto to jest. Okej, okej. O nie! On mnie zbombił! Nie, kurde, on mnie nastukał. Ajajaj, dobra, dobra, nie poddajemy się, nie poddajemy się. Jak widzicie, na tej strefie nie tracimy itemów, więc nie jest źle. Bilans <laughs> 1-1. Może kogoś jeszcze zabijemy. Także co, piąteczka i lecimy spróbować jeszcze raz. Trzeba wpierdzielać koksy, no nie ma co. Także ja lecę tutaj, pyk, pyk i idę zobaczyć dalej. Okej, nie mam totemu, już bym gafę strzelił. Także dobra, znowu mam linijkę do użycia. Tu widzę jakichś etków się bijących. O! Ogłuszyłem go, więc git. Teraz pyk, linijka. O nie! O kurde, o kurde, o kurde. Żremy, żremy. Dobra, oczyszczanko, oczyszczanko. No nie, kurde, nie wziąłem potek na fire resy. Aj! Widzieliście? Też dostałem linijką i też dostałem cooldown i nie mogłem żreć. W ostatniej chwili, jak już <laughs> chciałem żreć, to po prostu, no, nie dałem rady. <laughs> Bilans 1-2, ale nie poddajemy się, nie? Lecimy z tematem. Kurde. I patrzcie, jak mi dojechało całego seta. Na szczęście jako kujon macie po prostu Repair All i możecie sobie wszystko naprawić i nie musicie się po prostu męczyć z klikaniem w kowadło. Także to też jest spoko, spoko, spoko jakby udogodnienie. No dobra, ale lecimy dalej. Ja może bym zmienił CH i spróbował gdzie indziej, więc wejdźmy sobie tutaj i zobaczmy, co tutaj się dzieje na tym CH. Pyk. Dobra.
Dobra, człowieku, nie możesz jeść. Kumalski? Nie możesz jeść. Kumasz? Pyk, jaki pogrom. Ups, to nie był już pogrom. Dobra, nie ze mną takie numery, parówki, człowieku. O Jezus! No jednak z czymś do ludzi. Dobra. Nie dam się. No i jednak się dałem. Kurde. Oj, ucieczka była dość, dość solidna, ale no wyszło jak <laughs> wyszło niestety. Więc jeszcze raz Reaper All, bo mogę. No i co? I podejście numer 5 chyba już w tym odcinku. Jak tam wjechałem i trzech nastukałem, to było OP. Dobra, mordeczko, leżysz. Mordeczko, nie uciekaj. Dobra, tam nie idę, bo się cykam. Piwko nie można. Dobra, okej. Sojusz to sojusz. W sumie nawet to temu nie zakładam. To jest dobra taktyka, bo po co? <laughs> I tak padniesz, nie? O Jezu, ile ich jest! Ja nie wiedziałem, że tam taka ekipka jest. Dobra. Elo! Dobra, ucieczka udana. Byczki, ucieczka udana. A jak ucieczka udana, to może udałoby mi się wam pokazać mniej więcej... O shit! Nie uda się. <laughs> Dobra, może normalnie, pójdę do szkoły. Może normalnie, okej. Dobra, to są jakieś gnaty, nie gnaty. No nic, a mi się załadowała ta linijka. Tam są jakieś parówki, więc nie wiem, czy mi się chce z nimi bić, bo oni w 10 tylko potrafią wskakiwać, więc zobaczymy, co tu się dzieje. Pyk, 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 pyk. O Jezu, nie mam hotkeya na to. Oh, i unlucky. Jakiś domek. To ty lurujesz ziomków? Tu nie wskakuję, bo to bez sensu. Widzę, że tutaj jeszcze mogę, więc tu sobie pójdę. Czy jakbym się zbombił mu na łeb? Patrzcie to. Essa! No i tak to się robi, taki to jest teamplay, ni? Tu nauczyciel, pyk, pyk, walicie pana Henka nauczyciela. Okej, dobra, nic nie chcesz ode mnie. Ty masz jakiś niedobór?
No nie dało się, nie dało się, lepszy, lepszy, lepszy. Ja nie umiem się w tych nemosach bić i tak dalej. Próbowałem jakoś się z tego <laughs> wykaraskać, ale ciężka sprawa, ciężka sprawa.